Brzegi Europy przywitały nas i deszczem.
No sole mio, più bello o sole mio, stane fronte a te.
Słoneczna Italia. Faktycznie słoneczna.
Jedziemy coraz dalej, coraz więcej słońca, ruiny, zniszczenia, ale piękny to kraj Italia. I pomyśleć, że stąd do Warszawy jechało się kiedyś tylko jeden dzień.
Prendere, prendere, per favore.
No, grazie, no.
Perché, dolce?
Lei è polacco?
Sì, sì, polacco di Lwowo, grande città. Sapere? Io in Italia volere fidanzata.
E io volere... Scusate un momento. Pasta asciutta, capire? Macaroni. Mio nome è Antonio.
Il mio Fiammetta.
Piacere.
Bella signorina.
Sì, sì, per me. Ma perché? <laughs>
Perché io ho già un fidanzato. Per me basta.
Po jakiej cholerę ty się pchasz nie do swoich rzeczy?
Hej, Amanty! Przestać balakać. Jazda po prowiant.
Proszę nie wysilać wzroku. Co pan widzi? Jasno czy ciemno?
Bardzo jaskrawe światło, panie doktorze.
Co pan teraz widzi?
Rękę.
Dwa.
A teraz?
Teraz widzę 5.
No i jak tam, panie doktorze?
Doskonale. Będzie widział jak ta lala. Na razie niech nosi opaskę. Musi się powoli przyzwyczajać.
Panie doktorze, tak jestem szczęśliwy, więc będę widział.
Naturalnie.
Tylko jeszcze źle słyszę.
To przejdzie. Musi się pan uzbroić w cierpliwość.
Dziękuję. Dziękuję. Wszystko zawdzięczam panu doktorowi.
To nie mnie. Siostrze Jadwi... Pannie Irenie niech pan podziękuje. To ona.
Kochanie, już niedługo zobaczę cię. Będzie to najszczęśliwszy dzień w moim życiu. A ja już myślałem, że ze mnie nic nie będzie. Iluś. Ale teraz już się chyba pobierzemy. Przy pierwszej możliwości, prawda?
Tak, naturalnie.
Co? Co mówisz?
Jak tylko opuścisz szpital. Jak opuścimy szpital. Monte Cassino. Atakowali ten klasztor Anglicy, Amerykanie, Nowozelandczycy, Francuzi. Obserwacja Niemców doskonała. Trudno się tu ukryć. Alianci rozpoczęli bombardowanie tej niezdobytej twierdzy. Po krwawo otwartych atakach alianckich Niemcy ogłosili światu, że Monte Cassino jest nie do zdobycia. Z kolei nam przypadł w udziale zaszczyt podjęcia bitwy o niezdobytą dotychczas górę klasztorną.
Dowódca naszego korpusu ustalił ze swym sztabem plan akcji i wydał rozkaz przygotowania się. Krwawy pot przygotowań do bitwy pod obserwacją i ciągłym ogniem wroga. Trzeba naprawiać drogi, zwozić działa, amunicję, zaopatrzenie. Trzeba rozsnuć skomplikowane sieci łączności. Trzeba wytknąć trasy transportu. Wszystko zależy od sprawności całego aparatu. Trzeba się skupić, zebrać wszystkie siły i sprostać nadludzkiemu zadaniu.
Wszystko gotowe. Czekamy. Muszę przerwać pisanie. O 11:00, a więc za chwilę, już ruszymy do natarcia.
Iruś, no i co? Monte Cassino zdobyte!
Auguri, caporale.
Mille dei nostri soldati, nostri amici, sono morti per questo Monte Cassino.
La libertà d'Italia deve molto a voi, bravi soldati polacchi. Grazie.
You Polish soldiers are such gallants. We will never forget.
Iruś, kochanie moje, wszyscy, ja, taki jestem szczęśliwy. Pomyśl, już niedługo zdejmą mi opaskę i zobaczę ciebie. Teraz już wszystko będzie dobrze. Iruś!
Nie teraz, nie teraz. Przyjdę później.
Czy dawno śpi?
Irena. Iruś. Gdzie jesteś?
Jestem, jestem, Adasiu.
Co?
Chwileczkę, zaraz przyjdę.
Mama kiedy?
Sama ją tam zaprowadziłam. Co to będzie, jak się wykryje ta cała maskarada? Teraz już wie pani wszystko. Tak się bałam, że kiedy zdejmie mu się opaskę i... Już wszystko w porządku. Chwała Bogu, że pani przyjechała na czas.
Jak ja się pani odwdzięczę?
O, głupstwo. To był mój obowiązek. Nie ma o czym mówić. A teraz proszę się przebierać. Wystarczy sam fartuch i czepek. Proszę.
Pani aniołem, siostro Jadwigo.
No, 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 nie przesadzajmy. Od dziś pani przejmuje swoją własną rolę. Jak pani śli w tym czepku.
Irka, Irena!
Idę, Adasiu, idę.
No jesteś nareszcie.
Jestem, kochanie, jestem. Doktor mnie zatrzymał. Tyle mam roboty.
Widzę! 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 Kwiaty! Drzewa! Irena! Nareszcie cię widzę!
Kto pozwoli. Trzeba to jeszcze jakiś czas nosić. Czytać zabraniam kategorycznie. Sam powiem, kiedy będzie wolny.
Dobrze, panie doktorze.
Czołem, chłopcy! No jakże tam? Oczy nie dokuczają?
Nie, panie doktorze. Widzę wszystko wyraźnie.
No to świetnie. No zaraz zobaczymy. To spróbujmy czytać bez okularów.
Nowe wielkie zwycięstwo. Drugi korpus Polski świetnym manewrem taktycznym zdobył Ankonę. Wizyta króla Anglii. Dekoracja generała Andersa na placu weneckim w Rzymie. Serwus, stary.
No to z Bogiem. Bardzo się cieszę.
Jeszcze raz serdecznie dziękuję, panie doktorze. Nigdy nie zapomnę troskliwej opieki.
No cóż ja, innym niech pan podziękuje.
Wiem, panie doktorze. Dniem i nocą była przy mnie w najcięższych chwilach.
A tak, naturalnie, no oczywiście. Cóż, wraca pan do oddziału?
Tak jest, panie doktorze.
A pani?
Ja do czołówki, do teatru.
Ach tak. To życzę wam obojgu dużo szczęścia.
Adasiu, muszę ci coś powiedzieć.
Cóż to, kochanie, tak naraz posmutniałaś? O czym myślisz?
Adasiu, ja muszę ci coś wyznać. Widzisz, ja ciebie oszukałam.
Co?
Oszukała?
Bo widzisz, ja nie mogę brać na siebie cudzych zasług. Twoja wdzięczność nie mnie się należy. To nie ja byłam cały czas przy tobie. Ja tu jestem dopiero od paru dni.
Dziewczyno, co ty bredzisz? Nic nie rozumiem. Jak to? Więc kto był przy mnie od początku?
Od początku siostra Jadwiga. Siostro Jadwigo, nie, niech pani nie ucieka! Siostro, ja musiałam mu to wszystko powiedzieć, musiałam.
Ale po co, po co? Przecież to nieważne.
Siostro Jadwigo, nie wiem sam, co mam teraz powiedzieć. Przecież ja myślałem, ja byłem pewien.
Nie ma o czym mówić. To taka mała, niewinna mistyfikacja. Potrzebna była dla pańskiego spokoju, samopoczucia. To się często robi. Chorzy są przecież jak małe dzieci. Więc my tutaj...
Nie, siostro. Pani okazała mi tyle serca, tyle siostrzanego uczucia.
No właśnie, od tego też jestem zawodową siostrą.
Nie wiem po prostu, jak mam siostrze podziękować. Nie znajduję słów.
Bo i nie trzeba. Przecież to mój obowiązek dbać o pacjentów. I robię to już odruchowo, machinalnie. Jeden przychodzi, drugi odchodzi. Jeden przychodzi, drugi odchodzi.
Nie odchodź. Czy będziesz zawsze ze mną? Jak to dobrze, że jesteś przy mnie. Teraz już się chyba pobierzemy. Teraz już nic nas nie rozłączy.
Siostro Jadwigo!
Siostra Jadwigo, w kancelarii.
Gdzie siostra Jadwiga?
Siostro, zmienić opatrunek.
Miesiąc mi w promieniach słońca jest kraj, za którym tęsknisz dziś. I tam ktoś pośród gwiazd tysiąca może dojrzeć twą ukrytą myśl. Sen się wyśni lata dzień, to znak, że troski pójdą w cień. Nie żaluj tylko sił, nie żaluj młodych lat, przed tobą wielka droga, wielki świat. Ty sam, nikt inny, tylko ty. Panie Jóźku, niech pan prawdę powie, gdzie najlepiej było nam?
We Lwowie. Panno Helciu, pani jest murowa, dokąd spieszno dzisiaj nam?
Do Lwowa, bo na całym dużym świecie, od Kamczatki aż po Pireneje, nikt nie powie ci tak słodko, niech cię nagła krew zaleje.
Bo człowiek tęskni za serdecznym słowem, zakochanym za najmilszym Lwowem.
Zakochanym za najmilszym Lwowem i choć
I choć